Kolejny przystanek na szlaku naszych poszukiwań przygód. Dotarliśmy do Lublina, dokładnie znajdujemy się w Słonecznym Wrotkowie. Bardzo ładny przybytek. Kto by pomyślał, że tak można się tutaj bawić. Ze mną pani Sylwia Ginejko z marketingu tego przybytku. Witam bardzo gorąco.
Witam serdecznie.
Kilka słów na temat infrastruktury tego miejsca, bo z tego co widzę tutaj na pierwszy rzut oka oczywiście rzucają się w oczy zjeżdżalnie, ale oprócz tego jaka jest tu jeszcze infrastruktura?
Zjeżdżalnie, tak jak widać, bardziej takie ekstremalna cebula i zjeżdżalnia rura oraz rodzinne.
Oho, pojawiła się tak zwana enigmatyczna nomenklatura. Cebula. Czym jest ta enigmatyczna cebula?
No jest to zjeżdżalnia, którą widzimy dokładnie w tyle i przypomina po prostu cebulę. Wpada się do takiego lejka i się wiruje w środku.
Z tego co wiem, to chełpicie się tą dużą zjeżdżalnią, 100 metrów jazdy.
Tak, 100 metrów jazdy dla małych, większych.
Okej, w takim razie nie pozostaje nam nic innego, jak tylko zaprosić chętnych plażowiczów do tego, żeby tutaj odpocząć. Ja mam nadzieję, że będę mógł skorzystać z tych zjeżdżalni.
No oczywiście zapraszamy.
A pani karnie ze mną?
<laughs> Dzisiaj nie.
Nie, wiem, nie ma pani bikini. Okej, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Słoneczny Wrotków, jak sama nazwa wskazuje, git, planetka żaru kopsa, zrobiła się pogoda, ja nie byłbym sobą, gdybym nie sprawdził oczywiście tych zjeżdżalni. W tym momencie znajduję się na szczycie zjeżdżalni, która nazywa się Cebula. Zjeżdżalnia zakończona jest lejem, no i mam nadzieję, że będzie niezła jazda. W związku z tym atakuję. Oczywiście trzeba spróbować wszystkich atrakcji we Wrotkowie Słonecznym. Kolejna zjeżdżalnia, chluba tego przybytku, 100-metrowa ślimacznica. To już nie opryski wiosenne, naprawdę trzeba się nieźle napędzić. Prawdopodobnie będziemy mieli do czynienia z tak zwanym furkotem. No to jazda. Dobra przejażdżka, niezły furkot, ale Słoneczny Wrotków to nie tylko tutaj zjeżdżalnie wodne, ale również Zalew Zemborzycki, a na nim wyciąg do Wake'a. Sprawdźmy go.
W tle Zalew Zemborzycki, oczywiście wyciąg wakeboardowy, co prawda można tutaj również karnąć na nartach wodnych, a ze mną ekipa lokalesów, chłopaki tutaj trzęsą wakeboardem chyba już od 10 lat. Hubert i Marcin, czołem chłopaki.
No czołem, witamy.
Panowie, czy się pomyliłem? To rzeczywiście 10 lat jest, jak już tutaj siedzicie i czeszecie triki na wakeboardzie?
No wyciąg jest 11 lat, natomiast my myślę, że gdzieś mniej więcej 6-7 lat.
Kilka słów na temat klubu.
Jest fajny.
Kto może się do niego zapisać i tak naprawdę jak wyglądają zajęcia, no nie wiem, treningi, czy startujecie w jakichś zawodach?
Klub jest otwarty dla wszystkich, także zapisać może się każdy. Prowadzimy treningi na zasadzie po prostu pływamy po prostu wspólnie razem, więc lepsi pomagają słabszym i w tej kolejności. Także zapraszamy wszystkich chętnych, młodzież, starszych, dorosłych.
Dzięki za rozmowę, chłopaki.
Dziękuję.
I do zobaczenia gdzieś na wodzie, no.
Do zobaczenia.
No niestety dzień dobiega końca, mamy do czynienia z tak zwanym zachodem słońca. To jest bardzo dobra miejscówka, godna polecenia, jeżeli chodzi o Zalew Zembrzycki. Warto właśnie odwiedzić wyciąg nart wodnych, no i wakeboardu. Ja niestety jeszcze jestem lebiegą w porównaniu z profesjonalistami, no ale jak powiadają, nie od razu Rzym zbudowano, trzeba trochę potrenować, a potem dzianinka jest, desałeczka też, gadeczka, w związku z tym można kokietować dzierlatki. To tyle, co przygotowałem na dzisiejszy odcinek. My spotykamy się w kolejnym. Do zobaczenia. Cześć!